Cześć Seba, postaram się jak najszybciej, bo wpadliśmy na taki pomysł z Kubą, żeby przyciągnąć wolontariuszy, żeby pokazać, co po prostu robimy w tej fundacji, jaka jest atmosfera, czym się zajmujemy. No i zaczęłabym od czwartych urodzin Dope House. Pokazać po prostu, byliśmy na koncercie, co robiliśmy, o tym, że poznaliśmy Agatę, no niesamowita kobieta. O całej akcji Sztuka niesie pomoc, bo przecież brali w tym udział jeszcze inni artyści, też warto o tym powiedzieć. I mówiąc dalej, co robimy w fundacji, myślę, że dobrze będzie wspomnieć o tej merytorycznej stronie, o tym, że jeździmy na konferencje, że bierzemy cały czas czynny udział w doszkalaniu się, o tym, że zrobiliśmy program profilaktyczny Smart Skills, który pomógł po prostu tysiącom dzieciakom i przecież była tam Hania Kotula, ona na pewno też przyniesie rzeszę swoich fanów. No pokazać po prostu, jak bardzo ważna jest nasza praca, a na sam koniec podbić jeszcze raz licytację diamentowej płyty Gipsa. No myślę, że to będzie dobre.